Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy sobotę, dwudziestego ósmego stycznia. Gołąbki siedzą tutaj, jeden na zewnątrz, tutaj mają jedzenie, wodę. Pogoda się w miarę taka zrobiła, ma być śnieg cały czas, ale się przejaśniło tutaj, panowie, zobaczcie, się przejaśniło trochę, no to wypuszczę gołębie. Śniegu stopniało trochę, ale teraz ten tydzień ma być e, sypać cały tydzień śniegu, także nasypię tego śniegu. Więc będziemy wypuszczać powoli. Tylko te pocztowe, pocztowe tylko wypuścić. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No, hop, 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 hop. Hop, hop. Hop. Jeszcze jeden. O, tych lekkich nie wypuszczamy, bo to zaraz jastrząb je złapie. Te wysokolotne. Tylko te wypuścimy tutaj. Pocztowe. Z rana patrzyłem, taka pogoda była trochę tego, ale teraz w miarę ładna się zrobiła. No to je wypuścimy. Niech lecą. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Poleciały tam gołąbki. No nic, zobaczymy, gdzie one te latają. Te tutaj sobie siedzą w gołębniku. Nie będę je wypuszczał, tak jak mówię, bo szkoda, żeby jastrząb złapał. Zaraz zobaczymy, gdzie te poleciały. Ale nie widać ich tutaj nigdzie. Pewnie poszły w miasto, bo zazwyczaj le- lecą w miasto. No i nie ma ich. Nie ma ich. Nie widać. Tam chmury idą, być może śnieg zacznie sypać. Ale generalnie tak, tak to wygląda tutaj. Nagramy jak przyjdą, bo one pójdą, to może ich nie być i godzinę. Jak wrócą, to nagramy.
Tam u góry gdzieś łoś chodzi za tym domem, bo tutaj co roku przechodzą, tutaj koło nas nieraz przechodzą, łosie przechodzą, samice idą tam gdzieś do samców i tam gdzieś u góry leży łoś, samica, jak ten dom ciemny tam jest. Może przybliżę trochę. O, tam gdzieś koło tego domu ciemnego, tam gdzieś żona mówi, że tam leżał, leż, położył się ten łoś, tam leży gdzieś. No nic, czekamy, aż przyjdą gołąbki. Witam panowie. Go, gołębie już latają jakieś pół godziny, przybliżę trochę, tutaj będzie je widać zaraz. O, lecą tutaj. O, lecą tutaj gołąbki. Tam gdzieś tego, co chwilę przychodzą. O, tam w chmury, już ich nie widać prawie. I znów idą tam w miasto, w te góry idą tam. Tam, gdzie te takie chmury są. One idą tam w te, w te góry, znów tam gdzieś idą w tamtym kierunku. Tak, i tak e, przylatują i w tamtą stronę idą. dziesięć minut i wracają wysoko. A tutaj, panowie, mówiłem, że łoś jest jeden. Może przybliżę, może będzie widać. Tam są dwa łosie. Tam są dwa łosie. Przybliżę. To jest na maksa już. O, tam za tymi, jak jest te drzewo tak po środku, tam uszy widać. Za tym krzakiem. Tam dwa łosie, samice dwie leżą. One tutaj przychodzą. W zeszłym roku to one były tutaj koło mnie. Wam pokażę, tutaj one były, o, chodziły. Tędy tutaj chodziły. Schodziły w dół stąd tutaj, bo to jest taki lasek tego i one tutaj przechodziły. A w tym roku tam leżą, może przyjdą jeszcze. No i zając też tutaj taki biały, bo tutaj są białe zające, tylko uszy mają takie szare i ogony. Te ślady widać jego. Tutaj już kilka lat od kiedy mieszkam, to on tutaj trzeci rok i on ten zając cały czas tutaj jest. A gołąbki, o, idą gołąbki akurat, panowie. Idą gołąbki, znów wracają. Zobaczcie. Tutaj gołąbki idą. Wracają, pięć pocztowych. Już wylatały ze czterdzieści minut. To może niedługo siądą, bo to taka pogoda, ale nie, gdzie tam one idą. Znów poszły. Znów poszły. Tam pokażę wam też obrączki też y, zamówiłem.
O, tutaj lecą gołąbki. Przybliżyłem. Pięć pocztowych, jeden samiec, cztery samiczki. Zakupiłem obrączki, pokażę wam tam później na zdjęciach. Wkleję te obrączki. No nic, niech latają. Pogoda jest jak jest, jak widzicie tam, o, góry, chmury. One idą w tamten kierunek, później tam wracają. Śniegu za dużo nie ma teraz. Nasypało ostatnio trochę, tak ze dwadzieścia centymetrów, ale e, tam lecą dwa poluchy też. Też e, powybijali te poluchy tam u nas. Na hali siedziały, powybijali ty, e, te poluchy, tam ze trzydzieści sztuk siedziało. Tutaj teraz przylatuje z pięć sztuk tylko. Tam na centrum prawdopodobnie jest ze trzydzieści. Ale to... No nic, czekamy aż przyjdą gołąbki. Nagram wam, powiem ile latały. Panowie, pogoda się psuje. Gołąbki, chodź, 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 chodź. Gołąbki zaczynają siadać. Godzinę wylatały. Ale pogoda się strasznie psuje. Chodź, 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 chodź. Strasznie się pogoda psuje. Chodź, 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 chodź. Dobrze by było, żeby siadły już, bo za chwilę będzie tutaj śnieżyca taka. Już zaczyna sypać bardzo mocno. Się schowam pod ten. Gołąbki siadają, zaraz wam pokażę jak tutaj. Chodź, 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 chodź. Siwo się zrobiło, prawie nic nie widać. Chodź, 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 chodź. A za chwilę jeszcze mocniej będzie, także... O, dwa siadły, dobrze. Jeszcze trzy. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie panowie, jak sypie śnieg. Siwo się zrobiło. Prawie nic nie widać. Tam też siwo, zobaczcie, nad górami wszędzie. Dobrze, że siadły, godzinę wylatały, wystarczy. Bo pogoda teraz będzie naprawdę. Śnieg będzie sypał cały czas. Chodź, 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 chodź. Także dobrze, że siadły na domek. Zaraz pewnie zejdą. Znaczy najedzone są, bo dałem im z rana jeść. Z rana im dałem jeść, najedzone są, to może tak od razu nie będą wchodzić. Ale zejść, myślę, zejdą już teraz. Chodź, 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 chodź.
Chwilę posiedzą, pewnie zejdą. Także zobaczcie tam, co się dzieje już. Siwo się zrobiło. Śnieg sypie. I taka pogoda tutaj towarzyszy nam. Także panowie, do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w następnym nagraniu. Rzadko nagrywam, bo rzadko pogoda jakaś się trafi. Zobaczcie, co się dzieje. Coraz gorzej się zaczyna robić. Tam już prawie tych gór nie widać. Za chwilę będzie tak sypało, że będzie na dziesięć metrów tylko widzieć. Widać. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w następnym nagraniu.